Jak radzić sobie z przeciwnościami?
Well, I've had some very difficult times in the early nineties.
Na początku lat dziewięćdziesiątych przeżywałem spore problemy.
Many of my friends went bankrupt, and many of my enemies went bankrupt also, which I don't mind at all.
Zbankrutowało wtedy wielu moich znajomych, ale i przeciwników, co mi się nawet podobało.
But many of my friends never to be heard from again.
Niektórzy znajomi w ogóle gdzieś zniknęli, ja nigdy nie zbankrutowałem, ale wtedy miałem duże problemy.
I never did go bankrupt, but I was certainly in trouble. And you fight, and you keep fighting, and you use your brain, and you make a lot of moves, and hopefully they're all good moves, or most of them.
Walczysz wówczas do upadłego, używasz rozumu, robisz wiele rzeczy z nadzieją, że będą dobre, przynajmniej większość z nich.
And you end up being much bigger than you were before.
W efekcie stajesz się o wiele większy niż byłeś wcześniej.
And it is a character builder, and I love the fact that it's a character builder.
To buduje charakter, co mi się bardzo podoba.
It's not something you want to go through every ten years of your life, but you do learn a lot about yourself, Robert.
Oczywiście nie chcesz przez to przechodzić regularnie, ale też wiesz, że człowiek wiele się wtedy uczy o sobie, prawda?
Right. And the reason we want to do this is because, you know, for me it was the early eighties.
Tak, przypomina mi się początek lat osiemdziesiątych, kiedy byłem milion pod kreską.
I'm only down a million. <laughs> But a million, I
That's not very much.
To nie aż tak wiele.
know, I
Good.
Moje gratulacje.
know, today thank you.
Congratulations.
Dziękuję.
But a million dollars back then was everything.
Ale wtedy milion dolarów to było dla mnie wszystko.
Everything. I was wiped out.
Byłem spłukany, nie miałem nic.
I didn't declare bankruptcy either because I decided to fight back.
Nie ogłosiłem upadłości, bo chciałem walczyć dalej.
I think that's my message is that it's a time to fight back, don't give up.
I chyba to chcę teraz przekazać. Zawsze jest czas, by się odbić od dna. Każdy przechodzi ciężkie czasy.
You know, everybody goes through tough times, and for some people, they become they come out the other side better.
Niektórym wychodzi to później na dobre, a innym nie.
Other people don't. And so we're encouraging people to do better.
My chcemy pomóc, by wyszło na dobre.
Well, I really believe that times like this, where the economy of the world is so bad, you have greater opportunity for financial gain than you would ever have in really good times.
Naprawdę uważam, że w takich momentach jak dziś, kiedy światowa gospodarka ma się źle, mamy większe szanse na zyski finansowe niż w dobrych czasach.
That's correct.
And I tell people, go to the bank, buy a house, work a deal with the bank, they'll take out financing.
Mówię ludziom, idźcie do banku, kupcie dom, dogadajcie się, bank znajdzie sposób finansowania.
They say, but we don't have that kind of money. I said, you don't need money.
Ale my nie mamy takich pieniędzy, nie potrzebujecie, ktoś inny już je wyłożył.
The bank already put the money in. And you work out a financing deal, and the bank is dying to get rid of houses that are far nicer than any house you've ever lived in before.
Uzgodnijcie sposób finansowania, bo ten ktoś desperacko pragnie sprzedać te domy, a są one o niebo lepsze od tego, w którym dziś mieszkacie.
So it's very important. I mean, you and I have had great experience. We did a number one best-selling book.
Obaj mieliśmy ciekawe doświadczenie.
And as you know, you decided to be a little bit penny wise, and you went to a printer for this book because we didn't need a publisher because you had number one bestsellers.
Napisaliśmy nasz pierwszy bestseller i jak wiesz, chciałeś nieco zaoszczędzić, szukałeś tańszej drukarni. Nie potrzebowaliśmy wydawcy, bo i ty i ja mieliśmy na koncie bestsellery.
I have number one bestsellers.
Poszedłeś więc do tej drukarni, bo było o trzy dolary taniej, ale ta firma zbankrutowała.
So you go to this printer, and you save about two dollars, and the company went bankrupt. And so we went from being number one to being not on the list, and everyone's going crazy saying, where do we get the book?
Nagle zamiast kolejnego bestsellera nie mieliśmy nic. Myśleliśmy, jak wydamy tę książkę.
So that was probably the fastest drop in history from number one to you can't get the book.
To był chyba rekordowo szybki spadek od będzie bestseller pewniak do nie będzie tej książki.
But we learned from that, and I wanted to go to a publishing house, which would have cost a little bit more, but they're solid.
I to była dla nas lekcja. Chciałem powierzyć druk dużemu wydawcy, co byłoby oczywiście droższe, ale pewne.
And I don't say you're wrong. I mean, in many cases, you would have been right.
Nie mówię, że się pomyliłeś, bo w wielu sytuacjach to byłby dobry ruch.
For instance, if you went to that same printer two years before, they were a hot printer.
Na przykład dwa lata wcześniej była to wzięta drukarnia i przetrwałaby kolejne dwa lata.
Right. They would have lasted for two years. But you learn lessons in life, and I think we both learned.
Życie daje nam lekcje. Obaj się czegoś nauczyliśmy.
It was always tough. You know, number one to nothing.
Ciężko jest przejść od pierwszego miejsca do zera.
That was a tough one.
To była gorzka lekcja, ale czegoś nas nauczyła.
And um, we learned something from it.
That's correct. And we just keep coming back and battle back, come, come out stronger on the whole thing.
Walczymy dalej. Wracamy silniejsi.
Which means in that case, I think our next book will go to the strongest financial company.
I kolejną książkę powierzymy firmie najsilniejszej finansowo, największemu wydawcy, prawda?
We'll go to the strongest publishing company, right?
Będziemy już mądrzejsi.
And we'll make a little bit less, but probably we'll make a lot more.
Dostaniemy gorszą cenę, ale pewnie zarobimy o wiele więcej.
A lot less headaches.
Będzie mniej problemów.
True.